W środę trzeciego września wita Państwa Malwina Muzyczka. Zapraszam na magazyn miejski. A co dziś w programie? siedemdziesiąta piąta rocznica wybuchu wojny. Wspólny Zamość do wyborów. Sportowe pożegnanie wakacji. Pierwszego września obchodziliśmy siedemdziesiątą piątą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Uroczystości odbyły się na Zamojskiej Rotundzie. Co roku na początku września obchodzimy smutną rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, największego konfliktu zbrojnego w historii świata, trwającego od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, w Europie do ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W tym roku minęło siedemdziesiąt pięć lat od tamtych tragicznych wydarzeń. W Zamościu uroczystości rozpoczęła msza święta w katedrze zamojskiej. Następnie uroczystości patriotyczne odbyły się na rotundzie.
Wybuch wojny był realizacją tajnego protokołu do układu Ribbentrop-Mołotow podpisanego dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. To za cichym przyzwoleniem ówczesnego świata powstały dwa totalitaryzmy: faszystowski w Niemczech i komunistyczny w Związku Sowieckim. Czy obecna sytuacja międzynarodowa nie skłania nas do przypomnienia sobie historii? Zaskoczeniem i niedowierzaniem państwa Europy Zachodniej przyjęły zmianę polityki Rosji, która w ostatnich latach obrała zupełnie inny kurs, coraz bardziej groźny.
Podczas uroczystości pomodlono się za wszystkie ofiary wojny. Przemówienie wygłosił prezydent Zamościa Marcin Zamoyski. Odbył się też apel poległych, salwa honorowa, a także złożenie wiązanek kwiatów. Tydzień temu Wspólny Zamość zarejestrował komitet wyborczy. Przygotowania do wyborów ruszyły pełną parą. W minioną środę zarejestrowany został Komitet Wyborczy Wspólnego Zamościa. Jego członkowie mogą już ruszać z kampanią wyborczą.
Zamość jest faktycznie miastem wszystkich mieszkańców, a to, że kiedyś popieraliśmy obecny za-, zarząd, z kolei ich działania wielu mieszkańcom się niestety nie podobają, spowodowało, że utworzyliśmy komitet, który będzie startował do wyborów w dwa tysiące czternastym roku. Zapraszamy serdecznie wszystkich mieszkańców do brania udziału w tych wyborach. Chcemy po prostu skierować środki finansowe nie na starówkę, nie na mury obronne tego miasta, które są faktycznie bardzo drogie, ale chcemy skierować na, do mieszkańców, na budowę dróg, na budowę kanalizacji, na, na Parki, na wiele, wiele innych rzeczy, o których będziemy mówili w czasie całej kampanii wyborczej.
Na listach Komitetu Wyborczego Wspólnego Zamościa znajdują się przedsiębiorcy, ludzie zaangażowani w sprawy miasta.
Listy mamy kompletne, jeszcze następne osoby się zgłaszają oczywiście, bo komitet jest utworzony przez przedsiębiorców, przez ludzi czynu, którzy po prostu coś w swoim życiu już praktycznie dokonali, wiedzą, jak zarządzać dużymi firmami, mieszkańców i sympatyków tego pięknego miasta.
Wspólny Zamość ma też już kandydata na prezydenta, jednak z odsłonięciem wszystkich kart członkowie Wspólnego Zamościa mają się wstrzymać przynajmniej do połowy września. trzydziestego sierpnia Aeroklub Ziemi Zamojskiej pożegnał wakacje. W tym samym czasie na zamojskiej Starówce odbywały się pierwsze Mistrzostwa Polski Seniorów w łucznictwie. Z okazji Święta Lotnictwa i zakończenia wakacji trzydziestego sierpnia Aeroklub Ziemi Zamojskiej zaprosił wszystkich sympatyków lotnictwa wraz z rodzinami oraz członków Aeroklubu Ziemi Zamojskiej na hangar party połączone z pokazem modeli latających.
Z okazji Święta Lotnictwa, jest to osiemdziesiąta druga rocznica zwycięstwa polskiej załogi Żwirki i Wigury w Challenge'u w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku w Berlinie, którzy pokonali czterdzieści trzy załogi z sześciu państw. Drugi powód tej imprezy to jest zakończenie wakacji. Liczyliśmy na to, że z tej okazji dużo ludzi przyjdzie do nas. Następna sprawa to chcemy integrować nasze środowisko lotnicze zamojskie, żeby ludzie przychodzili na lotnisko, się tu spotykali, rozmawiali.
Pokaz przedstawili tegoroczni wicemistrzowie Polski, członkowie sekcji modelarskiej. Wśród modeli można było zobaczyć samoloty z napędem silnikowym F dwa B, modele samolotów zdalnie sterowane R C oraz rakiety czasowe S sześć A. Przewidziano pokaz w locie modeli akrobacyjnych dużej skali, zdalnie sterowanych oraz kopii historycznych modeli samolotów produkowanych w Polsce przed drugą wojną światową. Imprezie towarzyszyła prezentacja fotografii lotniczej Piotra Sołoduchy i Piotra Płachcińskiego. W ostatnim tygodniu sierpnia w Zamościu odbywały się pierwsze Mistrzostwa Polski Seniorów Open w łucznictwie. W zmaganiach brali udział zawodnicy i zawodniczki zgłoszone przez kluby sportowe z rocznika tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i starsi. Niestety zamojskim zawodnikom nie poszły dobrze te mistrzostwa. Klub Agros Zamość lokował się na końcowych miejscach tabeli. Organizatorami zawodów byli Polski Związek Łuczniczy, Lubelski Okręgowy Związek Łuczniczy, Klub Sportowy Agros Zamość, Miasto Zamość oraz Urząd Marszałkowski Województwa Lubelskiego. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.